Była częścią wschodnich fortyfikacji państwa niemieckiego. Rozstrzygnięcie w przyszłej wojnie miało się dokonać na zachodzie Europy. Dlatego przewidziano, że wschodnich krańców państwa będą bronić stosunkowo niewielkie siły. By je wesprzeć, postanowiono wybudować system fortyfikacji wykorzystujących warunki naturalne – jeziora, rzeki i lasy, i będących w stanie zatrzymać rosyjską kawalerię. Jako pierwsza wzniesiona została w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset pozycja Jezior Mazurskich, w której centrum znajdowała się istniejąca już wcześniej twierdza Boyen. Następnie postanowiono wzmocnić tę pozycję, budując kolejną linię umocnień, nazwaną Szczycieńską Pozycją Leśną.
Pod koniec dziewiętnastego wieku niemiecki plan przewidywał, że w przypadku prowadzenia działań wojennych na dwóch frontach rozstrzygnięcia należałoby najpierw szukać na froncie zachodnim, dopiero później w wojnie z Rosją. Plan ten zakładał, że w początkowej fazie wojny Rosjanie obejmą przewagę właśnie tutaj na tych terenach na froncie wschodnim, dlatego też e, obszar ten nie był przystosowany do prowadzenia długotrwałej, długofalowej obrony, lecz jedynie do jakby tymczasowego spowolnienia e, ruchu właśnie tego frontu.
Budowę rozpoczęto w latach tysiąc dziewięćset do tysiąc dziewięćset dwa. Jeszcze w tysiąc dziewięćsetnym roku w Sasku Wielkim wzniesiono betonową wieżę piechoty dla broni ręcznej i maszynowej. W latach tysiąc dziewięćset trzy do tysiąc dziewięćset cztery rozpoczęła się budowa fortyfikacji na odcinku jeziora Wałpusz i jeziora Zyzdrój. Wówczas to w okolicach Młyńska i jeziora Wałpusz wzniesiono kilkanaście blockhausów. W kolejnych latach wzniesiono baraki dla żołnierzy i dzieła piechoty. Szczycieńska pozycja leśna w sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku nie odegrała żadnej roli. Została przez Niemców opuszczona i zajęta bez walki przez drugą armię dowodzoną przez generała Samsonowa.
Dobra, aktualnie znajdujemy się w tym miejscu, a punkt, do którego zmierzamy, jest tutaj.
Powoli zaczyna się trzęsowisko. I będzie coraz, coraz bardziej.
Doświadczenie z pierwszej wojny światowej nauczyło Niemców, że Prusy Wschodnie i te tereny właśnie, na których się znajdujemy, są naprawdę kluczowym elementem w obronie Niemiec. Dlatego skupiono się na rozbudowie właśnie już tego istniejącego systemu pierwszowojennego, budując choćby schrony bierne dla jednej drużyny piechoty, który znajduje się właśnie za moimi plecami, jak również takie obiekty w formie schronu biernego dla dwóch drużyn piechoty. W późniejszym etapie, czyli już tak naprawdę pod koniec lat trzydziestych, przed wybuchem drugiej wojny światowej, zaczęto również budować schrony bojowe do ciężkich karabinów maszynowych typu C K M, aby można było właśnie z nich prowadzić ogień. Takie schrony najczęściej umieszczane były przy trasach komunikacyjnych, takich kluczowych, gdzie tak naprawdę ten ostrzał był właśnie wymagany i zabezpieczenie żołnierza, który taki ostrzał właśnie prowadził.
Dojście Hitlera do władzy to wielki przełom tak naprawdę w postrzeganiu fortyfikacji. Cały ten mechanizm nabrał tempa i rozmachu. Powstało nawet, powstały nawet klasyfikacje odporności tych właśnie budowli ze względu na najczęściej grubość ścian czy, ta, czy nawet samą konstrukcję.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku pozycja składała się z sześćdziesięciu siedmiu obiektów. Ostatnia rozbudowa miała miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Wtedy to szczycieńska pozycja leśna połączona została z pozycją olsztynecką.
Planując budowę fortyfikacji na terenie Prus Wschodnich, z pewnością brano pod uwagę naturalne walory tego terenu, tego obszaru. Znajduje się tutaj setki, tysiące jezior, terenów podmokłych, bagnistych, olbrzymie połacie lasu. To wszystko miało ogromny wpływ na sam etap projektowania i wykreślania linii przebiegu e, tychże właśnie fortyfikacji. Za naszymi plecami zarysowuje się bardzo charakterystyczny element szczycieńskiej pozycji leśnej, czyli rów przeciwpancerny. Funkcja, jaką miał spełnić, na pewno jest to funkcja obronna, czyli jakby utrudnić możliwość przeprawy właśnie prze, przejazdu, przedostania się właśnie za ten rów wozom bojowym. Charakterystyczne, tak jak widzimy, właśnie ten rów i pagórki. Po jednej i po drugiej stronie takie pagórki. Widać ewidentnie, że jest to po prostu urobek, który, który pozostał po pracach właśnie związanych z, z kopaniem tego rowu. Zaznaczam kopaniem ręcznie. Cały ten rów, te dziesiątki kilometrów tego elementu został wykonany rękami ludzkimi. W obiektywie słabo to widać, jaka jest głębokość tego rowu, także pozwolę sobie dla porównania wejść i pokazać Wam, że jest to naprawdę sporej głębokości budowla. Generalnie stoję na samym dnie. Ja mam metr osiemdziesiąt i myślę, że jeszcze z metr nade mną, z metr półtora metra jakby zarysowuje się właśnie ta linia umocnień.
Kolejnym charakterystycznym elementem e, tak naprawdę naszych mazurskich lasów e, są właśnie kilometry, dziesiątki kilometrów takich transzei, jak widać tutaj. Okopy, które łączyły jakieś najważniejsze punkty w całym tym, e, w całym tym systemie obronnym. E, okopy, w których właśnie żołnierze mogli się skryć, czy to z nich właśnie prowadzić ostrzał, bądź po prostu takim okopem dostać się z jednego punktu do drugiego, gdzieś przebiec do jakiegoś schronu e, z miejsca na przykład, gdzie prowadzili e, ostrzał. Najmniejsze z elementów całego tego systemu obronnego, czyli tak zwane garnki Kocha. One powstały w ostatnim etapie modernizacji całej tej linii. E, ta linia była kilkukrotnie modernizowana i one były takim dopełnieniem jakby tego całego e, systemu obronnego. E, elementy prefabrykowane. E, tutaj jest dobrze zachowany właśnie taki obiekt, e, bo widać ewidentnie, że ten element e, służył jako taka właśnie strzelnica, powiedzmy, dla żołnierza. Żołnierz mógł tutaj e, zwyczajnie, on jest obecnie no, trochę zasypany, ale mógł tutaj e, się schować i prowadzić ostrzał do nieprzyjaciela. Natomiast tutaj znajduje się drugi element z taką charakterystyczną kopułą, pokrywą. Najczęściej on służył jako magazyn, jako miejsce, gdzie taki żołnierz w momencie, gdy zostaje atakowany, może się skryć. Te dwa niewielkie obiekty łączy tutaj tunel pod spodem. To wszystko są elementy prefabrykowane. To są takie elementy jak dzisiejsze, powiedzmy, studnie kanalizacyjne i właśnie z nich bardzo szybko można było taki system budować. To jest obiekt dla jednego żołnierza, który mógł w bezpieczny, w miarę bezpieczny sposób tutaj kilka dni nawet funkcjonować. Najczęściej właśnie ten, ten element, który jest przykryty na stałe. Najczęściej znajdowało się tutaj skład amunicji, pewnie żywność, no taki powiedzmy magazyn oraz również miejsce, gdzie mógł szybko właśnie tym łącznikiem przebiec, uciec, przeczołgać się i, i, i tak naprawdę być bezpiecznym, przynajmniej od ostrzału z karabinów.
Tutaj za moimi plecami kryje się spory obiekt. No, spory jak na szczycieńską pozycję leśną. Jeden z trzech. Tak naprawdę obiekt, którego przeznaczenie to schron dla dowództwa na poziomie kompanii batalionu. Dla porównania znajduje się obecnie na szczycieńskiej pozycji leśnej, ale na odcinku właśnie tym w Spychowie, odcinku e, przygotowanym tak naprawdę do zwiedzania, przygotowanym dla turystów. Dokładnie tak to wygląda. Schron dowodzenia projektu sześć sześć osiem, pięćdziesiąt metrów. Prawdopodobnie schron, który zaprojektowany był przez samego Adolfa Hitlera, tak naprawdę nie montowany jedynie na szczycieńskiej pozycji leśnej, lecz na różnych pozycjach umocnionych. Więc widzimy tutaj system wentylacji, czerpnie, e, jakieś filtry zapewne, no i rozprowadzenie już z filtrów e, czystego powietrza właśnie po całym obiekcie. Tutaj widzimy prycze, jakieś biurko, e, wyjście ewakuacyjne wraz z e, tutaj z taką no, prowizorycznym piecykiem, taką kozą. Tutaj mamy komorę, śluzę tą gazoszczelną, czyli mieliśmy wejście od tej strony. E, tutaj jakiś e, żołnierz, który pilnuje tego wejścia. Szafka w wejściu na, na odzież. Tak naprawdę, jeżeli nastąpiłoby skażenie chemiczne, to taki żołnierz mógł tutaj w tej szafce właśnie mm, starą odzież zostawić, z niej pobrać zapewne czystą, dostać się wtedy do śluzy gazoszczelnej, no i już wtedy do wnętrza schronu. Ale co skłoniło mnie do przyjazdu tutaj, poza tym, żeby pokazać Wam, jak fajnie można wykorzystać właśnie te istniejące fortyfikacje, tworząc właśnie choćby taką ścieżkę edukacyjną.
E, postawić, zrobić kilka tablic informacyjnych i zwyczajnie taki kawałek ścieżki oddać do użytku. Natomiast to, co chciałem Wam pokazać, znajduje się dosłownie w tym miejscu. Zobaczcie, co to jest. To nie jest, e, to nie jest jakiś odłupany beton. To zwyczajnie są już skruszone worki z cementem. Tu jeszcze widać papier od opakowania. To jest zwyczajnie worek cementu, który pod wpływem no, osiemdziesięciu lat i wilgotności zwyczajnie stwardniał. Obstawiam, że ta górka to też pozostawione po prostu skład cementu dokładnie. Czyli tutaj odrywając ten mech, zapewne byśmy po kolei te worki odkrywali. Tutaj widać, jak one były ułożone. No teraz się z tego zrobiła już jedna duża bryła. No ale jest to taka ciekawostka, że tak naprawdę no te obiekty nie były wykończone. A to jest właśnie materiał, z których osiemdziesiąt lat temu je budowano. Zobaczcie, co ciekawe, w tym schronie jeszcze jest oryginalne deskowanie. Niektóre z obiektów były bardzo dobrze zamaskowane, tak naprawdę do dzisiejszego dnia ciężko jest je znaleźć. A to jest przykład jednego z nich. Podejdziemy, pokażę Wam, jak to wygląda tak naprawdę w momencie, gdy tutaj się zazieleni. To ten obiekt, mimo tego, że znajduje się przy samej drodze, jest po prostu nie do zauważenia. Widać schron bierny dla dwóch drużyn piechoty z wysadzoną przednią ścianą częściowo.
I tak naprawdę, mimo tego, że bardzo dużo po szczycieńskiej pozycji leśnej jeżdżę, to e, i w tym miejscu jestem pierwszy raz. Szczycieńska pozycja leśna to nie tylko e, system e, schronów, e, czy to biernych, czy bojowych, ale tak naprawdę cała infrastruktura, która z tym przedsięwzięciem miała się wiązać. Chodzi mi tu między innymi o zapory. Projektując szczycieńską pozycję leśną, brano pod uwagę naturalne walory tego właśnie terenu. Ale poza, poza takimi zaporami czy jazami to również choćby system łączności i z tego co wiem jedyny obiekt przeznaczony właśnie do tego celu, który do dnia dzisiejszego zachował się na szczycieńskiej pozycji leśnej. Niewiele osób o nim wie, aczkolwiek za chwilę Wam go pokażę. W latach tysiąc dziewięćset jeden do tysiąc dziewięćset sześć, czyli na samym początku budowy szczycieńskiej pozycji leśnej, zaczęto budowę łącznic, łącznic telefonicznych, telegraficznych. To miała być, to miało być wykonywane przy współpracy z zarządem poczty. I jedno właśnie jeden z takich obiektów, który do dnia dzisiejszego się zachował, nie wiemy ile ich było, czy było ich więcej, czy to jest tak naprawdę jakby ewenement na całej tej szczycieńskiej pozycji leśnej, aczkolwiek z całą pewnością ten obiekt właśnie z tym frontowym wejściem centralnym to właśnie był jeden z elementów systemu łączności na szczycieńskiej pozycji leśnej.
Po wojnie, kiedy miasto zaczęło się rozrastać, część szczycieńskiej pozycji leśnej znalazła się właśnie w jego wnętrzu. Na tym obszarze po rowie przeciwpancernym w zasadzie nie zostały już, nie zostało już nic, został on zniwelowany, wyrównany, zasypany. Obecnie znajdują się w linii jego przebiegu prywatne posesje. Natomiast jest jedna ciekawostka, którą właśnie chciałem się z Wami podzielić. Obiekt, o którym mało kto wie. Obecnie ten obiekt znajduje się na prywatnej posesji. Pięknie porośnięty winoroślami i pełni pewnie funkcję jakiejś piwniczki. Zobaczcie sami.
W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wojska niemieckie opuściły szczycieńską pozycję leśną bez większych walk. Po drugiej wojnie światowej rozebrano zachowane jeszcze ceglane blockhausy, natomiast większość obiektów z lat dwudziestych, trzydziestych i czterdziestych zachowała się do naszych czasów. Dodać można, że w obrębie szczycieńskiej pozycji leśnej na południe od Szczytna pomiędzy Rudką a Siódmakiem znajduje się system strzelnic do broni krótkiej i długiej. Po osiemdziesiątym dziewiątym roku strzelnice zostały opuszczone i zamknięte. Obecnie popadają w ruinę. Mało kto wie, że ich początki sięgają końca dziewiętnastego wieku. Już wtedy obok strzelnic istniała tu kantyna leśna. Stopniowo system strzelnic był rozbudowywany i unowocześniany. Oprócz strzelnic i kantyny znajdowało się tu kilka budynków, po których zostały tylko fundamenty.
Mimo tego, że szczycieńska pozycja leśna nie odegrała żadnej istotnej roli podczas drugiej wojny światowej, to nie zmienia faktu, że obecnie znajduje się na naszym terenie, tak naprawdę w naszych lasach. E, patrząc po tym, co dzieje się jakby w sąsiednich nadleśnictwach, może warto by było również e, na terenie właśnie Szczytna, e, czyli jakby imiennika e, całej tej linii fortyfikacji, również pomyśleć o tym, żeby tą pozycję e, przystosować pod jakby ruch zwiedzających turystów. Tak naprawdę może nie w całości, ale choćby jakiś fragment tych fortyfikacji. Na pewno, na pewno przyniosłoby to sukces w postaci właśnie sporej liczby zwiedzających, czy to choćby miłośników historii, którzy z pewnością z chęcią by zobaczyli właśnie taką pozycję w formie jakby pierwotnej, czyli w momencie, gdy e, udałoby się ją doprowadzić do, e, do stanu sprzed osiemdziesięciu lat.